Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus szedł z dwunastoma na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do mnie należy królestwo, do nich, do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, w historii świata miały miejsce już różne rewolucje. Była rewolucja francuska, w której doszło do głębokich zmian polityczno-społecznych i obalenia monarchii. Była rewolucja przemysłowa, w której proces zmian technologicznych spowodował przejście do, do mechanizacji produkcji. Była też i rewolucja seksualna, która doprowadziła do radykalnej zmiany naszej moralności. Wciąż, kochani, jesteśmy świadkami jakiejś rewolucji. Jednak historia pokazuje, że w większości nie przynoszą one upragnionego szczęścia. Ludzie wzniecają rewolucję, bo chcą być bardziej szczęśliwi, ale często jej konsekwencje są w opłakanych skutkach. I jak mówi znane powiedzenie, rewolucja pożera własne dzieci.
Dlaczego tak jest? Bo te rewolucje są zmianami na miarę naszych ludzkich wyobrażeń. Tymczasem człowiek od zarania wciąż błądzi, szukając szczęścia, i skutki tego są opłakane. Dlatego dzisiaj w Ewangelii Jezus proponuje nam jedną rewolucję, która może wszystko zmienić. Proponuje nam rewolucję na miarę Pana Boga, a nie na miarę człowieka. Nie dziwmy się więc, że ta rewolucja w głowie się nam nie mieści. Spójrzmy, na czym ta rewolucja ma polegać, której przeprowadzenie proponuje nam dzisiaj Jezus. Wyobraźmy sobie, kochani, szklan, szklane naczynie, które wypełnione jest wodą po same brzegi. Czy takie naczynie można jeszcze czymś napełnić? Nie, bo cokolwiek wlejemy, to się wyleje. Tą szklanką jesteśmy my sami, przepełnieni różnymi rzeczami do tego stopnia, że brakuje w nas miejsca dla Pana Boga. Dlatego niektórzy doświad- dlaczego niektórzy doświadczają bardziej obecności Chrystusa, a inni mniej? Przecież Chrystus zmartwychwstały przychodzi do wszystkich. Dzieje się tak właśnie dlatego, że czasami Jezus nie może dostać się do naszego wnętrza, do naszego środka, bo ono jest już po brzegi wypełnione. I o tym przepełnieniu mówi dziś Jezus w Ewangelii. Używa przy tym słowa biada. Biada wam bogaczom, biada wam, którzy teraz jesteście syci, którzy się teraz śmiejecie, biada wam, gdy wszyscy was chwalić będą. Jezus zdaje się mówić do nas: jesteście biedni, godni politowania, bo jesteście przepełnieni, wręcz przesyceni dobrami tego świata. Potrzebujecie więc rewolucji. Jezusowi chodzi o stan naszego ducha, o stan naszego serca. Zadajmy sobie pytanie, czym to moje serce jest wypełnione? Czego pragnę w moim życiu? Bo mogę mieć wszystko i pewnie w wielu sytuacjach tak jest, ale wtedy moje serce jest zapchane. Posiadam, więc sam sobie wystarczam i tylko w tym pokładam nadzieję. Pan Bóg wtedy nie jest mi do niczego potrzebny, bo jestem przecież bogaty, niezależny, ufam samemu sobie.
Niestety, kochani, poleganie na sobie, na swoim wykształceniu, na zasobności portfela, pozycji społecznej nigdy nie poprowadzi nas do pełni szczęścia. Jesteśmy przepełnieni, ale nigdy nie będziemy nasyceni. Jezus zachęca nas więc, aby pójść inną drogą. Pokazuje, że trzeba zrobić rewolucję serca i pójść drogą błogosławieństw, drogą wewnętrznego ubóstwa, czyli polegania tylko na Panu Bogu, drogą pragnienia Boga jak codziennego chleba, drogą smutku z powodu grzechu, który od nas od Niego oddziela. Jezus przez błogosławieństwa chce nam powiedzieć, że to On ma wypełniać nasze serca. Chodzi o to, by być człowiekiem pokornym, który pokłada nadzieję w Panu Bogu, a nie w sobie i nie w tym, co posiada na tym świecie. Błogosławieni to znaczy szczęśliwi. Człowiek szczęśliwy to człowiek pełen pokory, który polega przede wszystkim na Bogu, a nie na sobie. Kochani, większość z nas modli się tymi pięknymi słowami: Jezu, ufam Tobie. Niestety często ta nasza modlitwa wygląda tak: Jezu, ufam Tobie, ale polegam na sobie. Z jednej strony chcemy, żeby Pan Bóg zadziałał w naszym życiu, a z drugiej nie pozwalamy Mu działać, bo wszystko trzymamy dalej w swoich rękach. Przeżywamy wtedy lęk, o wewnętrzny lęk o wszystko. Ufam Tobie, Boże, ale dalej polegam na sobie. Dokładnie tak wygląda człowiek, którego opisuje dziś w pierwszym czytaniu prorok Jeremiasz. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swoją siłę, a od Pana odwraca swe serce. Mąż przeklęty to człowiek, który opiera się tylko na swoich własnych siłach. Opiera się tylko na sobie. Taki człowiek usycha jak drzewo, któremu podetnie się korzenie. Musimy więc, kochani, dokonać rewolucji, o której tak mówi święty Ignacy Loyola. Ufaj Bogu tak, jakby całe powodzenie spraw zależało wyłącznie od Niego. Tak jednak dokładaj wszystkich starań, jakbyś Ty sam miał wszystko zdziałać, a Bóg zgoła nic. Mówiąc inaczej, tak się módl, jakby wszystko zależało od Boga i tak działaj, jakby wszystko zależało od Ciebie.
Taka współpraca z Bogiem przynosi szczęście. Człowiek, który pokłada ufność Panu i ze swej strony robi, co może, jest osobą szczęśliwą, bez lęków i bez obaw o jutro. Taka osoba jest jak drzewo zasadzone nad wodą, które przynosi upragniony owoc. Tym strumieniem wody jest zawsze Boża łaska, która płynie z modlitwy i płynie z życia sakramentalnego. Kochani, nie da się na tej ziemi być bliżej Jezusa niż w Komunii Świętej. Jednak jeśli nasze serca są wypełnione grzechem, to Jezus tam się już nie zmieści. Jeśli nasze serca są wypełnione pychą, to wcale nie będziemy Go chcieli przyjąć. Więc także w czasie tej mszy świętej pójdźmy drogą błogosławieństw, czyli pokornego uznania, że potrzebujemy Boga w naszym życiu. Stańmy się jak drzewo zasadzone nad wodą, co swe korzenie puszcza ku strumieniowi, którym jest Jezus obecny w Eucharystii. Przyjmijmy Go w Komunii Świętej, aby mógł nas napełnić swoją łaską. A jeśli nie jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, to zapuśćmy korzenie ku strumieniowi łaski sakramentu pokuty i wyrzućmy swój grzech i uzyskajmy Boże przebaczenie. A więc, kochani, rozpoczynajmy codziennie tą naszą rewolucję serca. Nie mówmy: Jezu, ufam Tobie, ale polegam na sobie. Wejdźmy na drogę błogosławieństw. Rozpocznijmy rewolucję serca i zacznijmy w pełni ufać Panu Bogu, a nie sobie. Zostawmy w sobie miejsce dla Boga. Tak się módlmy, jakby wszystko zależało od Niego i tak działajmy, jakby wszystko zależało od nas. A wtedy, jak mówi prorok Izajasz, Jeremiasz, będziemy jak drzewo, które się nie przestanie wydawać owoców dobra, szczęścia, miłości, szlachetności naszego życia, aby już tu na ziemi doznać szczęścia, a kiedyś cieszyć się tym szczęściem w niebie. Amen. Wyznajmy naszą wiarę.